P T C z dumą prezentuje Creo dwanaście i Creo Plus. Najnowsze wersje wielokrotnie nagradzanego, wydajnego, a jednocześnie łatwego w użyciu systemu C A D. Creo firmy P T C to parametryczny system trzy D C A D, który pomaga dostarczać najlepsze projekty w najkrótszym czasie. Creo dwanaście to innowacyjne narzędzia C A D do projektowania kompozytów, przeprowadzania symulacji w czasie rzeczywistym i usprawniania produkcji dzięki rozszerzonym możliwościom tworzenia wiązek elektrycznych oraz technologii M B D. Creo dwanaście jest rozwiązaniem lokalnym, podczas gdy Creo Plus to rozwiązanie SaaS, umożliwiające współpracę i zarządzanie projektami w chmurze. Z każdą kolejną edycją Creo, P T C wprowadza ulepszenia obejmujące aktualizacje inspirowane przez naszych klientów, które zwiększają codzienną produktywność inżynierów. Creo dwanaście zapewnia intuicyjny interfejs, połączony z usprawnionymi przepływami pracy, umożliwiający wstępną konfigurację dla cech oraz tworzenie złożeń z części blaszanych wygenerowanych na podstawie płaskich obiektów wieloobiektowej części blaszanej, a także ulepszoną interakcję z Windchill. Podświetlenie nowych funkcji i ulepszone podpowiedzi dostarczają inżynierom informacje potrzebne do jak najlepszego wykorzystania potencjału Creo. Inżynierowie stosują kompozyty w większej liczbie produktów niż kiedykolwiek wcześniej. Creo dwanaście zapewnia wiodącą na rynku precyzję w zaawansowanym projektowaniu struktur kompozytowych dzięki innowacyjnym narzędziom, które umożliwiają inżynierom wydajne projektowanie, symulację i produkcję części kompozytowych. Creo dwanaście pozwala na szybsze i dokładniejsze tworzenie geometrii bryłowej z warstw kompozytowych, umożliwia tworzenie asocjatywnego modelu referencyjnego produkcji. Można teraz łączyć warstwy z różnych stref, rozszerzając możliwości koncepcyjnego projektowania kompozytów. Dzięki nowym, wiodącym w branży narzędziom, Creo dwanaście zapewnia najbardziej niezawodne i skalowalne rozwiązania kompozytowe na świecie. Creo oferuje teraz bardziej zaawansowane narzędzia dla technologii M B D i służące wymianie danych, zapewniające większą przejrzystość przy mniejszym nakładzie pracy. W Creo dwanaście adnotacje typu dziecko dziedziczą referencje semantyczne od adnotacji typu rodzic, unikając powtarzającego się procesu ręcznego wyboru referencji. G B and T Advisor zapewnia zaawansowane techniki zaznaczania dla powierzchni intencji oraz referencji opartych na regule, ułatwiając definiowanie i walidację semantycznych odniesień adnotacji. Creo dwanaście oferuje ulepszone możliwości eksportu plików, w tym trzy D P D F i S T F A P dwieście czterdzieści dwa Edition trzy. Dzięki podejściu skoncentrowanemu na modelu, Creo zapewnia, że wszystkie dane o produkcie są dokładnie zdefiniowane w modelu trzy D, dostarczając właściwe informacje właściwej osobie we właściwym czasie. Projektowanie oparte na symulacji Creo, dzięki wielokrotnie nagradzanemu projektowaniu generatywnemu i narzędziom ANSYS do symulacji w czasie rzeczywistym, pomaga inżynierom w iteracji i optymalizacji projektów na bardzo wczesnym etapie procesu projektowania. W Creo dwanaście inżynierowie mogą wykorzystać projektowanie generatywne oparte na sztucznej inteligencji do optymalizacji termicznej oraz analizy strukturalnej i modalnej. Creo dwanaście korzysta ze zaktualizowanych solwerów ANSYS uproszczonymi, ulepszonymi wynikami zarówno dla Creo Simulation Live, jak i Creo ANSYS Simulation.
Creo to idealny wybór dla produkcji przyrostowej i ubytkowej. Dzięki Creo dwanaście inżynierowie mogą teraz, w celu uzyskania optymalnej konstrukcji, wykorzystywać produkcję przyrostową do projektowania konformalnych kanałów chłodzących stosowanych w konstrukcjach form wtryskowych. W obróbce przyrostowej rozszerzono możliwości narzędzi, struktura komórkowa oraz połączenie struktur komórkowych. Obróbka ubytkowa jest wydajniejsza niż kiedykolwiek, dzięki możliwości frezowania podcięć, powierzchni niewidocznych z kierunku wrzeciona, zwiększającej funkcjonalność trójosiowego frezowania dla obróbki szybkościowej. Creo to potężne rozwiązanie do projektowania i przygotowania procesu produkcji okablowania. Dzięki kompleksowemu zestawowi narzędzi Creo dwanaście cały proces, od schematu systemu po układanie wiązek trzy D i produkcję, jest łatwiejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Inżynierowie mogą teraz korzystać z udoskonalonych narzędzi do tworzenia wiązek przewodów w postaci zespołów, z ulepszonym zarządzaniem danymi okablowania, ponownym wykorzystaniem komponentów, generowaniem materiałów i współpracą zespołową. Creo Plus to parametryczny system trzy D C A D z możliwościami i sprawdzonymi funkcjonalnościami Creo dostarczanymi jako SaaS. Oprócz wszystkich możliwości Creo dwanaście, Creo Plus zawiera ulepszone narzędzia do współpracy, które umożliwiają wszystkim członkom zespołu przeglądanie, eksplorowanie, komentowanie i edytowanie projektów w czasie rzeczywistym. Administratorzy C A D docenią oparte na chmurze narzędzia do zarządzania profilami i konfiguracjami, a także automatyczne przypisywanie uprawnień licencyjnych i profili. Creo Plus jest kompatybilne z lokalnymi wersjami Creo, co zapewnia jeszcze lepszą interakcję ze współpracownikami i dostawcami. Wielokrotnie nagradzany system Creo jest lepszy niż kiedykolwiek, dzięki przemyślanym ulepszeniom narzędzi, których używasz na co dzień, a także dzięki nowym funkcjonalnościom, w pełni zintegrowanym z łatwym w użyciu interfejsem. Wydajny, innowacyjny, łatwy w użyciu. Twórz najlepsze projekty w krótszym czasie dzięki Creo dwanaście i Creo Plus.